Kobiety narcystyczne bardzo manipulują. Są jak kameleony. Przekształcą się w to, co chciałbyś zobaczyć. Narcyzka na początku może wydawać się miła i delikatna, może nawet wydawać się skromna, pokorna, tak jakby była gotowa na poważną relację, by założyć z tobą rodzinę. W rzeczywistości ma ukryty cel, motyw. Chce cię wykorzystywać, a następnie zniszczyć. Będzie wykorzystywać wszystko to, co masz, a następnie zostawi cię z niczym na pewną śmierć. Może być podła, bez serca, nie obchodzi jej nikt poza nią samą, natomiast wizerunek, który prezentuje na zewnątrz, może wydawać się całkiem odwrotny. W rzeczywistości nie posiada empatii, dba tylko o siebie i o swoje potrzeby. Kobieta narcyz to modliszka, femme fatale, man eater. Wiesz, co robi modliszka na koniec.